Na łamach tego kanału pokazywałem Wam już całe mnóstwo różnych zestawów z głośnikami od Indiana Line. Po modelach z serii Tessie oraz podłogowych Diva przyszedł czas na zestawy z monitorami Diva trzy. Podobnie jak w przypadku podłogówek, skupię się na trzech, moim zdaniem najciekawszych systemach, które Wy również powinniście wziąć pod uwagę. Co więc wybrałem tym razem? Tego dowiecie się w dalszej części materiału, dlatego oglądajcie do końca. Na początek chciałbym pokazać Wam zestaw skonstruowany w oparciu o wzmacniacz zintegrowany N A D C trzy osiem dziewięć i kolumny podstawkowe Indiana Line Diva trzy. N A D C trzy osiem dziewięć dysponuje mocą stu trzydziestu watów na kanał, wedle deklaracji producenta, niezależnie od oporności. Wzmacniacz ten jest o tyle ciekawy, że jako jeden z nielicznych na rynku pozwala na jego rozbudowę o karty modułowe M D C dwa. Z reguły chcąc dodać do jakiegoś klasycznego pieca, w cudzysłowie oczywiście, funkcje sieciowe musimy kupić i podłączyć osobne urządzenie. M D C dwa w postaci karty o symbolu M D C dwa Blue O S D ma w tym przypadku i ten jeden zasadniczy plus, że karta montowana jest do środka elektroniki. Eliminujemy więc zbędne przewody, jak i oszczędzamy miejsce. A poza samymi usługami sieciowymi do dyspozycji oddano system kalibracji akustycznej Dirac. Wymaga on od użytkownika poświęcenia więcej czasu niż chociażby w przypadku I P A O od Yamahy, ale korzyści, jakie niesie, są dość często porównywalne z wymianą kolumny na model z wyższej półki. Czysto teoretycznie sugerowana moc wzmacniacza dla kolumn Diva trzy mieści się w zakresie od trzydziestu do stu watów. N A D C trzy osiem dziewięć w tym przypadku wydaje się być elektroniką zdecydowanie na wyrost, ale to złudne wrażenie. Ogólnie rzecz biorąc, to właśnie mocniejsze wzmacniacze wyciągają z głośników wszystko to, co najlepsze. I to dzięki mocy stu trzydziestu watów pochodzących z nada podłączone Divy trzy grają w bardzo konkretny i dosadny sposób. Zestaw odznacza się sprężystym basem eksponowanym w dość bezpośredni sposób. Tony niskie rozchodzą się płynnie po pomieszczeniu z racji na przednią wentylację głośników. Średni i wysoki rejestr częstotliwości odznacza się z kolei melodyjnością i bardzo fajną klarownością. Kolumny zdecydowanie stronią od ostrości i sykliwości, dzięki czemu można ich słuchać naprawdę bardzo długo, bez żadnego poczucia zmęczenia.
Poszukując wyższego poziomu dynamiki i bardziej bezpośredniego brzmienia, wasza uwaga powinna skupić się na Yamaha R N osiemset A. Jest to sukcesor znanego i bardzo cenionego R N osiemset trzy D w zupełnie nowej odsłonie wizualnej, jak i technicznej. Elektronikę można sklasyfikować jako uniwersalną z racji na dość szeroki wachlarz dostępnych złącz, jak i wbudowane funkcje sieciowe MusicCast. System ten pozwala na streaming treści z serwisów muzycznych typu Spotify czy Tidal, radia internetowego, a nawet dysku sieciowego, jeśli takowy posiadacie. Jest też opcja rozbudowy o kolejne elementy wspierające system MusicCast, takie jak amplitunery, głośniki aktywne MusicCast dwadzieścia i pięćdziesiąt, a nawet gramofon. Tak, amplituner można połączyć bezprzewodowo z gramofonem Yamaha Vinyl pięćset. Fajnie, prawda? Można odnieść wrażenie, że Yamaha przez ostatnie lata skupiła się przede wszystkim na znaczącej zmianie swojego charakteru brzmienia. Z bardzo chłodnego, ostrego w kierunku brzmienia naturalnego, zdecydowanie bardziej uniwersalnego. R N osiemset A w połączeniu z parą głośników Indiana Line Diva trzy gra wyraźniej i bardziej bezpośrednio w porównaniu do systemu z N A D-em C trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Według mnie dźwięk ma więcej swobody, szczególnie w wysokim rejestrze częstotliwości. To pozytywnie rzutuje na czytelność instrumentów, jak i samego wokalu. Jest po prostu jaśniejszy, choć sam poziom odtwarzania detali jest zbliżony. Bas jest dość płynny, choć zauważalnie twardszy i bardziej konkretny. Jest mniej miękko, za to bardziej bezpośrednio, dzięki ponownie otworowi bass reflex z przodu obudowy kolumny Diva trzy. Ma to tę jedną zasadniczą zaletę, że głośniki można ustawić zdecydowanie bliżej ściany. Ale jeśli chodzi o samo ustawienie, uważam, że nie ma tutaj tak naprawdę jednej uniwersalnej rady. Poza tą, że tak naprawdę każda kolumna, czy to otwarta z bass refleksem z przodu, czy z tyłu, czy zupełnie zamknięta, potrzebuje przestrzeni. Wcześniej wspominałem o tym, że to mocniejsze wzmacniacze z reguły pokazują pełnię potencjału drzemiącego w tych kolumnach. Co jednak w przypadku znacznie słabszych i tańszych jednostek? Czy tracimy na tyle dużo, że w ogóle nie warto sobie zaprzątać nimi głowy? Nie, co zresztą skutecznie udowadnia Rotel A osiem. Jest to podstawowy model wzmacniacza zintegrowanego tej japońskiej marki. Generuje on czterdzieści watów na kanał, co spełnia minimalny zakres mocy dla głośników podstawkowych Indiana Line Diva trzy z dziesięciowatowym zapasem. A osiem ma cztery wejścia analogowe, z czego jedno z nich to złącze przedwzmacniacza gramofonowego. W zestawie znajduje się pilot, a ciekawostką do tej pory nieobecną w innych Rotelach jest LEDowy ring wokół pokrętła głośności. Kolumny Indiana Line Diva trzy podłączone do Rotela A osiem brzmią w bardzo przyjemny, stosunkowo dynamiczny sposób. Nie ma wrażenia, że w dźwięku brakuje czegoś istotnego.
Kolumny bardzo dobrze sobie radzą z rytmiczną, intensywną muzyką, co robi wrażenie w perspektywie podłączonego, niezbyt mocnego Rotela A osiem. Bas jest odtwarzany punktowo i ściśle zdefiniowany, z kolei w sopranach jest zaskakująco dużo powietrza i przestrzeni. Zestaw nie wpada w żadną ostrość czy szorstkość w górnych rejestrach częstotliwości. I to moim zdaniem tylko potwierdza to, że Diva trzy od Indiana Line potrafią zagrać w bardzo dobry sposób nawet ze wzmacniaczami z niższej półki. Tym materiałem chciałem pokazać Wam, że owszem, mocne wzmacniacze są dobrym pomysłem w kontekście małych głośników, ale też to, że Diva trzy w razie czego świetnie brzmi także przy elektronice ze znacznie mniejszym zapasem mocy. Odtwarzany dźwięk odnowionej linii, z której pochodzą prezentowane dzisiaj podstawkowe Diva trzy, jest w porównaniu z poprzednią generacją zdecydowanie bardziej neutralny. Same głośniki łatwiej napędzić, nie sprawią też problemów przy ustawieniu ich w przestrzeni pomieszczenia. Zachęcam Was oczywiście do przetestowania ich osobiście na odsłuchu w naszych salonach. Taki odsłuch jasno też pokaże Wam najlepszą, w sensie <laughs> najbardziej dopasowaną do Waszego gustu i Waszych preferencji elektronikę dla tych głośników. A jak już posłuchacie, wtedy koniecznie dajcie znać w komentarzach, z czym nowe Divy trzy zagrały według Was najlepiej. Tymczasem na mnie już pora. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!